Czy kiedykolwiek powiedziałeś tak, choć wszystko w tobie krzyczało nie? Ile razy się zgodziłeś? Tylko po to, żeby ktoś nie był zły, żeby cię nie zostawił, żeby nie zrobić problemu, a może tak jak wielu z nas, zgubiłeś siebie w wiecznym zadowalaniu innych? Czy pamiętasz tę pierwszą zgodę, której nie chciałeś? To pierwsze tak, które bolało? Tam, gdzie rodzi się niepokój? Tam, gdzie tłumisz swój głos, żeby nie zawieść? Dlaczego tak trudno powiedzieć nie?
Czy jesteś gotów na coś, co może zmienić twój sposób myślenia? Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zrób jedną prostą rzecz. Kliknij lajka. To szybki gest, a sprawia, że ten przekaz trafia do tych, którzy właśnie teraz mogą go najbardziej potrzebować. Zastanów się, ile razy jedno zdanie, jedno wideo potrafiło wpłynąć na twój dzień, a może i na całe życie. Jeśli czujesz, że te treści coś w tobie poruszają, kliknij subskrybuj, bo kiedy dołączasz do tej społeczności, nie tylko odbierasz wartość, stajesz się jej częścią. To przestrzeń stworzona z myślą o ludziach takich jak ty, poszukujących, otwartych, gotowych na więcej. Czy nie miło jest być otoczonym przez innych, którzy myślą podobnie? Właśnie teraz zaczyna się coś ważnego. A ty już tu jesteś. Gotów, by wejść głębiej? Dziś poruszymy temat, który od dawna prowokuje do myślenia i być może otworzy przed tobą coś nowego.
Nie rodzimy się z lękiem przed mówieniem nie, uczymy się go bardzo wcześnie. Kiedy jesteśmy mali, wszystko w nas jest prawdziwe. Krzyk, bunt, sprzeciw, pragnienie. Ale bardzo szybko uczymy się, że to za dużo. Że kiedy mówimy nie, rodzic się odsuwa, obraża się, zamyka serce albo da krzyczy. Mały człowiek chłonie to całym sobą i wyciąga wniosek. Jeśli chcę być kochany, muszę być grzeczny, muszę się zgadzać, nie sprawiać kłopotu. A więc zaczynamy się naginać. Zamiast płakać, uśmiechamy się. Zamiast krzyczeć, milczymy. Zamiast nie, mówimy dobrze jak chcesz. I tak powoli, krok po kroku, uczymy się zdradzać siebie, żeby nie zostać sami, a potem dorastamy i nawet gdy nie ma już mamy, taty, ich głosy żyją w naszej głowie. I ciągle słyszymy ten szept. Nie przesadzaj, nie rób scen, nie sprawiaj problemu. To nie twoja wina, że boisz się powiedzieć nie. Tak cię nauczono.
Dorastamy, ale mechanizm zostaje. Zamiast rodziców mamy szefa, partnera, znajomych, oczekiwania, presję, społeczne wypada. A my nadal mówimy tak, nawet gdy serce chce powiedzieć nie, bo nie chcemy zawieść, bo nie chcemy być trudni, bo boimy się, że jeśli raz odmówimy, to przestaniemy być potrzebni, a potrzeba bycia potrzebnym to nasze paliwo. Niewidzialna smycz, którą sami sobie zakładamy. I tak dzień po dniu wykonujemy cudze polecenia, spełniamy cudze marzenia, poświęcamy się z nadzieją, że ktoś to doceni, ale często nikt nie zauważa, bo kiedy zawsze mówisz tak, ludzie przestają pytać, czy w ogóle masz wybór, a ty sam zaczynasz wierzyć, że nie masz prawa mówić nie, bo jeśli odmówisz, ktoś się zdenerwuje, ktoś odejdzie, a może nie pokochają cię już tak samo. I tak żyjemy, nie jako my sami, lecz jako odbicie cudzych oczekiwań. Kiedy zbyt często mówisz tak, a w środku czujesz nie, ciało zaczyna mówić za ciebie. Bóle głowy, bezsenność, ucisk w klatce piersiowej, ataki paniki, których nie rozumiesz. To nie przypadek, to wiadomość. Twój organizm krzyczy, gdy ty nie możesz. Psychika, która ciągle się zgadza, zaczyna się buntować. Pojawia się złość, ukryta. Smutek wypierany. Frustracja zamieniona w perfekcję. Depresja przebrana za bezmęczenie materiału. Mówienie nie to nie bunt, to nie egoizm, to ochrona życia. Bo ile razy można się zgiąć, zanim się złamiesz? Gdy milczysz, płaci za to twoje ciało. Gdy przytakujesz wbrew sobie, umiera twoja autentyczność. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Ale jeśli czujesz, że coś w tobie krzyczy, posłuchaj, bo ciało nigdy nie kłamie. Nie bój się odmówić. Bój się zapomnieć, kim jesteś.
To nie dzieje się od razu. Nie budzisz się pewnego dnia i po prostu umiesz mówić nie, ale możesz zacząć małymi krokami, po cichu, ale od siebie. Zacznij od słuchania swojego ciała, swojego wnętrza, tego cichego głosu, który tyle razy zagłuszałeś. Pytaj siebie, czy to, na co się zgadzam, jest naprawdę moje? A kiedy poczujesz, że coś w tobie protestuje, nie uciszaj tego głosu.
Daj mu przestrzeń. Mówienie nie nie jest agresją. To ochrona tego, co w tobie kruche i cenne. To sposób, by zostać przy sobie. Nawet jeśli inni odejdą. Nawet jeśli będzie ci chwilowo trudniej. Masz prawo się nie zgadzać. Masz prawo się nie tłumaczyć. Masz prawo się ochronić. A jeśli boisz się, to dobrze. To znaczy, że wychodzisz poza to, co znane i że naprawdę zaczynasz żyć po swojemu. Nie może być początkiem twojego tak dla siebie.
Czasem największym darem dla siebie jest cisza. Cisza, w której nie musisz się tłumaczyć, w której nie szukasz aprobaty, w której jesteś po prostu. Nie jesteś zły, kiedy mówisz nie. Nie jesteś gorszy. Nie jesteś egoistą. Jesteś człowiekiem, który właśnie wraca do siebie. Odmowa może być najpiękniejszą formą miłości, bo oznacza, że słyszysz siebie i że jesteś gotów siebie chronić. Więc kiedy następnym razem serce szepnie ci nie, posłuchaj. Nie wszyscy będą cię lubić, ale ty musisz siebie szanować, bo jeśli ty nie powiesz nie, to świat nie przestanie cię brać. A ty? Co o tym myślisz? Czy coś szczególnie do ciebie przemawia? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chętnie poznam twoje zdanie. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych treści. Dzięki twojemu wsparciu mogę tworzyć więcej materiałów. Zapraszam do dyskusji i do zobaczenia w kolejnym filmie. Autor książki Rok dwa tysiące dwudziesty Zeb Krap. Link do zakupu znajdziesz w opisie pod filmem.